Cześć, z tej strony TheBreakerGamers i sobie zagramy dzisiaj w Battlefielda i gramy. I to już jest chyba moja czwarta próba. I przegraliśmy, no. Aha. Wynik, jej, tyle mam przynajmniej, ile wybić. No to podwój tyle. Do odblokowania oznaczenia. Aha, oznaczenia. Funkcje. Następna runda za... Dobra. Więc zaraz gramy. Największy wynik to chyba ten. Nie ten. Nie, już wyszedł, to ten. Można to przesuwać? Nie. Więc jest teraz USA kontra RU. Chyba tak? Dobra, gramy. I zapisywanie, wczytywanie. Ja się napiję wody. Dobra. Powiem wam w jakiej. Wczytywanie. Dobra. Bierzemy wsparcie. Dobra. Idziemy do auta. Tak? Czołg jest. Chodź do auta ze mną. Też z tobą do auta. Dobra, dobra. Ej no. Dobra, może jeszcze jeden będzie. Co zderzasz? A dobra, za czołgiem. Dobra, jedziemy. Jedziemy, wyprzedzimy czołg? Nie, musimy za nim. Niech on będzie... Musi trąbić. Dobra. Okej, on jedzie tu. My możemy prosto pojechać. Okej, punkt kontrolny jest tam. Przyspieszę mu. Dobra. Przyspieszyłem. Wyprzedziliśmy już. Na drodze... No. Ło! Tutaj wysiadamy. Bo ja bym wysiadał. A nie, a fajny skrót. Ja też wysiądę. On wysiadł. To ja też.
Poczekajcie. Nagrywam. Nagrywam Battlefielda, więc zaraz zadzwonię, ok? Za 10 minut. Może być? Tak. Dobra, jestem. Chris do mnie dzwonił, że za 10 minut nagrywamy odcinek. Ło! Co to było? Uciekać, uciekać! O kurde. I nas zabili. Zobaczę, ile trwa odcinek. 4 minuty, dobra. Pierwsze 6. I będzie. Już może sobie teraz jako... Weźmiemy to. Dobra. Idziemy do czołgu. Nie. Też bym chciał. Do helikoptera. Dobra, ale idziemy. I jedziemy! A bardzo lubię jechać jakimiś pojazdami. Albo nie, wysiądę z tego. Idę do auta. Uuu. Dobra, jedziemy. Łeb. Hehe. Dobra, jedziemy. Kto strzela? U, tam. Kurde, i mnie zabił. Kto? M40A. O, to jest baba. Dobra, snajperkę bierzemy. I na nią bierzemy, nie? Tak mi fajnie się zrymowało. Okej. Idziemy jakimś autem. Musimy jakieś auto wziąć, żeby ją ustrzelić, albo po prostu będziemy na piechotę. Chyba na piechotę, nie? Będzie lepiej. Idziemy sobie tak.
Dobra, i ją ustrzelimy tak, ze snajpery. Albo już ona umarła. Lub on. Nie wiadomo, ale mi się fajnie zrobiło, bo jestem murzynkiem. Jest ktoś? Nie ma nikogo. Bo jest. Nie ma. Dobra, więc idziemy sobie tu. Będziemy obserwować, kto tu jest. Czasami na mapie się nie dosięgniemy. Hop. Dobra. Patrzymy sobie na to. U, trochę nudno. Dobra, idziemy. Nie wiem, czy zmienię sobie broń. Jeden. Dobra. Dobra. Jest tutaj nasz czołg. Idzie. Ło! Uciekamy! R. Uwaga, samolot za samolotem. Ło! Ale hardcore. Ale hardcore. Idziemy przed bazą kontrolną. A ło! Kiebło. Aj! E, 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 E. Kurde, znowu on. Lub ona. I wzięła nasz czołg. Świetnie. Bierzemy. A zresztą ile trwa? Już 9 minut. Możemy zakończyć. Więc cześć, pa i na razie.